Siema, siema. Październikowe popołudnie, okolica Krotoszyna, staw Węgielnik, jakby ktoś chciał, że tak powiem, się rozwinąć, gdzie to jest. Witam wszystkich serdecznie, a dzisiaj porozmawiamy trochę o motocyklu Yamaha Tracer 9 GT, czyli moim motocyklu. Słuchajcie, zrobiłem już 9300 km, jestem po przeglądzie tym planowanym na 10 tysięcy. Czemu go zrobiłem wcześniej, to już opowiadałem na filmiku z tego przeglądu, nie chcę się powtarzać. A że tam mało opinii o tym motocyklu powiedziałem, no to chcę teraz coś tam uzupełnienia. Więc co, mamy tutaj Yamaha Tracer 9 GT, kufry są ściągnięte, mam boczne kufry, mam też kufer centralny, więc mam ten cały komplet, ale że tutaj dzisiaj latam po rejonie, korzystam, że sobie zakupiłem ten tank bag Givi, o którym Wam opowiedziałem na poprzednim filmiku, więc co, no kufry zdjąłem i jestem, że tak powiem, na mobilniaka. I teraz tak, najsilniejszy punkt tego motocykla, ja tak uważam i pewnie bardzo dużo ludzi, to jest silnik. Silnik trzycylindrowy, pojemność 890 cm3, generuje moc 119 koni mechanicznych i moment obrotowy maksymalny to bodajże 90 przy 7000 obrotów. Maksymalna moc, te 119 koni mechanicznych, następuje przy bodajże 10 tysiącach obrotów. Słuchajcie, no jednostka bardzo płynna, bardzo mi się ona podoba. Ten silnik pozwala na prowadzenie spokojnej takiej turystyki, pojedzie w dwójkę z plecakiem, nie ma problemu, a także pozwala na, jeżeli wepniecie tą mapę sportową, tą jedynkę, jest niesamowicie agresywny, niesamowicie żwawy, pozwala bardzo dużo sobie solo z kumplami gdzieś polatać, tak już fajnie na szybko, więc co, no ta jednostka czyni ten motocykl bardzo uniwersalnym, jakbym tak pokrótce mógł powiedzieć. Co jeszcze? Tracer 9 GT, czyli ten, który tutaj macie, ma półaktywne zawieszenie. Tego nie kupicie w Tracerze 9, więc jeżeli ktoś z Was zastanawia się nad Tracerem 9, a Tracerem 9 GT, bo sobie można doposażyć oczywiście grzane manetki, tam kufry i tam, tu nawet nie ma wyższej szyby, czyli grzane manetki, kufry i tam kilka innych elementów jak najbardziej można doposażyć. Półaktywnego zawieszenia sobie nie doposażycie. Oczywiście tu jest półaktywne zawieszenie i z przodu, i z tyłu, bo gdzieś tam na forum, jak czytałem, ktoś mi powiedział, że Tracer 9 GT ma tylko półaktywne zawieszenie z przodu, co nie jest prawdą, bo ja czytałem u producenta tego zawieszenia, czyli u Kayaby, Że jak najbardziej tutaj to zawieszenie pracuje z przodu i z tyłu. Zresztą to przednie zawieszenie w motocyklu tak niewiele, raczej bardzo mało daje, bo głównie wszystko zależy od tylnego. No i co? Mamy tutaj system Kayaba tego zawieszenia. Ten system jest oparty na ich takiej nowej technologii CATS i on się kieruje zasadą bodajże ground hack, czyli hak od ziemi. To zawieszenie pracuje tak, żeby zapewnić maksymalną styczność motocykla z podłożem i przez to on się wydaje taki ciężki. I rzeczywiście jak się nim jedzie, to ten motocykl naprawdę się wydaje bardzo ciężki, a to jest spowodowane tym, że to aktywne zawieszenie tak pracuje po prostu, żeby zachować maksymalną przyczepność z podłożem w każdych warunkach. Zawieszenie ma dwie opcje ustawienia, tak? Czyli funkcja jedynka to jest bardzo sportowe, a dwójka to jest taka uniwersalna. W ogóle w tym motocyklu, ale to do tego wrócimy, dwójka to jest taka liczba uniwersalna. Co powiedzieć jeszcze? O hamulcach powiemy. Hamulce są Nissin, tak samo jak w Triumphie Tigerze 660, ale tam hamulce lepiej pracowały. To nie są złe oczywiście, ale ja odnoszę wrażenie, że tamte były lepsze. Uważam, że tamte hamulce lepiej pracowały. No i takie jest moje zdanie. Słuchajcie, to jest malowanie Kamotech i to malowanie nie wychodzi już w 2023 roku. To jest, przypominam, rocznik 2022, zarejestrowany w 2023, więc dlatego ja posiadam takie malowanie, które dla mnie jest fenomenalne. To malowanie i te złote lagi, no fantastycznie to wygląda, ale to wiadomo, rzecz gustu i moja ocena subiektywna. O kanapie to już mówiłem, że jest twarda. Ja podjąłem tutaj decyzję, że będę ją zmieniał w przerwie sezonowej, będę robił wkładkę żelową. Wybrałem firmę MW Moto z Ełku. No i zobaczymy. Na pewno Wam nagram filmik, jak to wyszło i będziemy mogli ocenić. No, słyszałem taką opinię, że mogę się zdziwić, bo może przez to, że ta kanapa jest taka twarda, no bo ja się tam wyraziłem, że po 350 km mógłbym z tego motocykla zejść. No i ktoś mi powiedział, że a może przez to, że jest taka twarda, ty mogłeś 350 zrobić, bo na miękkim zrobisz 200, będziesz musiał zejść. No dobra, no zobaczymy, no okaże się, no trzeba coś tam zaryzykować. No i co, motocykl, ogumienie. Motocykl wychodzi tutaj fabrycznie, z fabryki wyjeżdża na Bridgestone'ach, Battlaxach. Ja uważam, że te gumy są całkiem przyzwoite i jest ok. No i tyle. Tak on wygląda. Może teraz zobaczymy coś w opcjach. Jeżeli chodzi tutaj o opcję, no to mamy oczywiście tempomat, wciskamy środkowy guzik, dążymy do prędkości, jaka nas interesuje, wciskamy set. No i później wiadomo, jak w samochodzie wszystko działa i dotknięcie klamki sprzęgła hamulca automatycznie go dezaktywuje i trzeba wtedy wcisnąć resume, czy robić po swojemu. Tutaj włączamy światła drogowe, tak, drogowe.
A tutaj mamy taki przełącznik, to jest tylko taki pas, takie tutaj nawet jest napisane pas chyba, tak? I to jest tylko takie mignięcie światłami długimi, jakbyśmy chcieli tam komuś dać znać. Wiadomo, kierunkowskazy, klakson, awaryjki. Z drugiej strony przycisk uruchamiania silnika, no i tutaj mamy menu. Wszystko, znaczy wszystko, większość menu ustawiamy tutaj tym pokrętłem, pokrętło i ono się naciska i proste. Naciskamy, ustawiamy, naciskamy jeszcze raz, zatwierdzając i tak to działa. Tutaj SP Connect to wiadomo, ja dołożyłem. Może teraz odpalimy te zegary. O tych zegarach dużo się mówi. Nie każdemu to się podoba, że one są tak podwójne dzielone. Jedni narzekają, że na lewej stronie jest bardzo dużo informacji wciśniętej, to się jakoś zlewa. Mi to jakoś specjalnie nie przeszkadza, nie jest to żadnym wyznacznikiem motocykla, ale trzeba powiedzieć, że tak jest, no bo zobaczcie sobie, one są równe. Tutaj mamy 4 elementy, które dają informacje, a tutaj mamy napchanych bardzo dużo. I o co chodzi? Już mówię. Tutaj mamy obrotomierz, tutaj mamy prędkość, tutaj mamy wskaźnik quickshiftera. On po prostu jak osiągnie obroty albo w górę, albo w dół, to albo na żółto się zapala, albo strzałka w górę, albo strzałka w dół, że możemy użyć tego quickshiftera. Oczywiście wskaźnik biegu aktualnego. Tutaj mamy przebieg aktualny. Tutaj mamy stan paliwa. Brakuje od razu przy stanie paliwa, to już gdzieś na filmiku mówiłem, brakuje mi, że ten komputer nie pokazuje, ile kilometrów mogę zrobić jeszcze do tankowania. Uważam, że mogło to być, w Triumfie to było i fajnie mi się to sprawdzało. Tutaj mamy wskaźnik grzanych manetek. I tutaj też ustawienie grzanych manetek. Grzane manetki tutaj mają 10-stopniową regulację. No i fajnie działają, już korzystałem. Tutaj mamy godziny. Szkoda, że tylko w 12-godzinnym formacie można to ustawić. Tutaj mamy D-mode, to jest mapa silnika, tak? Mapy silnika są 4, dwójka to jest, i tutaj wracam do tego, co powiedziałem na samym początku, liczba 2 jest najbardziej uniwersalna. Dwójka jest najbardziej uniwersalna, tam, wracając do map, dwójka jest najbardziej uniwersalna, jedynka to jest mapa sportowa, trójka do jazdy z pasażerem, a czwórka to jest już taka jazda w deszczu, tak, deszczowa, czyli z ogranicznikiem działania manetki. Tutaj mamy Sus Mode, to jest właśnie ustawienie suspension, czyli ustawienie tego zawieszenia. I tutaj mamy dwa rodzaje, A1, A2. A2 to jest bardzo uniwersalne, A1 to jest sportowe i TCS Mode. No i tutaj mamy w zasadzie trzy opcje plus wyłączenie, czyli takie cztery opcje, tylko że jedna to jest całkowite wyłączenie tego systemu, trójka to jest całkowicie można to ustawić pod siebie, czyli, bo tam są trzy elementy, które za to odpowiadają, tam bodajże poślizg, pochylenie jest kontrolowane i wszystko można sobie ustawić, jak to działa, więc ta trójka pozwala nam na takie własne ustawienia kontroli trakcji.
wprowadzić. Dwójka jest najbardziej uniwersalna, a jedynka to jest typowa pod jazdę sportową. No i tutaj mamy takie, na tym drugim mamy takie elementy jak temperatura silnika, mamy coś takiego jak temperatura obecnie powietrza, mamy 16 stopni. To jest średnie spalanie 4,7 litra. No i tutaj mamy tryb 1, który można kasować czy nie. W ogóle to wszystko można zmieniać, bo tutaj o widzicie teraz tą rolką przenikam, mogę zawsze sobie zmienić. Po prostu najeżdżam na to, co bym chciał zmienić, naduszam tą rolkę i sobie zmieniam wszystko, co tam mogę sobie ustawić. Czyli możecie sobie to jak najbardziej ustawiać pod siebie, wedle uznania, jak chcecie i z tym nie ma żadnego problemu. I tak samo tutaj. Tutaj też możesz tego wejść. Do ustawiania tych modów, tutaj mamy do ustawiania modów, takie o, jak widzimy teraz tutaj się zmienia, no bo to jest do ustawiania tych modów, czyli tych map silnika, map trakcji, kontroli trakcji, czy tam ustawień zawieszenia, mamy tutaj te dwa przyciski i ten przycisk mode. No to jest tam rozdzielone, czyli z tej rolki, o, tej tutaj nie ustawicie kontroli trakcji zawieszenia i map silnika. Tutaj te przyciski pozwolą Wam ustawić te trzy elementy, których wspomniałem przed chwilą, ale nie ustawicie innych, więc tak to jest tutaj zestawione. No jeżeli chodzi o w ogóle światła, tutaj też ciekawa sprawa, no bo fantastycznie ten motocykl wygląda z tymi światłami, mi się bardzo podoba, ale teraz tak, te światła, które tu widzicie, które każdemu naturalnie by się wydawało, że one będą świecić, one nie świecą. Tutaj one świecą tylko te łezki, które teraz widzicie. Te łezki są zapalone, bo mam przekręconą stacyjkę, a światła mijania są tutaj, światła drogowe są tu. Te światła świecą cały czas łezkami. Do czego służą te lampy? To jest doświetlanie zakrętów. Bodajże jeżeli 7 stopni się pochylicie po zmroku, no to w zależności w którą stronę się pochylicie, w tą stronę zapala się ten reflektor i doświetla Wam zakręty. Więc na to trzeba zwrócić uwagę, że to nie są światła. Światło mijania, główne światło, na którym jeździcie, jest tu, światło drogowe jest tu, a to jest doświetlanie zakrętów. I takie postojówki, takie łezki się palą. No i tyle. Jeżeli chodzi o szybę, to już nieraz powiedziałem, mi to jak najbardziej odpowiada. Mam 183 cm wzrostu. Jeżdżę na kasku Shoei Neotec 2 i powiem Wam szczerze, że wieje, ale nie ma żadnych turbulencji, ani nie ma takiego hałasu, jak było na sporcie, więc mi to jak najbardziej pasuje. Ja z deflektorem nie muszę kombinować. Jeżeli ktoś chce absolutną ciszę, no to musi jakiś tam deflektorek dokupić. No i słuchajcie, Takie podsumowanie. Motocykl jeździ fantastycznie, tak jak mówię, silnik jest bardzo żwawy, pozwala na wiele. Można sobie jechać płynnie, spokojnie, a jeżeli się odkręci tą manetkę, to na pewno to czuć, naprawdę to czuć. I można z tym, no, tym motocyklem można robić fantastyczne rzeczy. Oczywiście jest to motocykl przeznaczony na jazdę szosową, w teren, czy tam w szutry nawet. Moim zdaniem on się nie nadaje. Tutaj ja dołożyłem, to już mówiłem na jednym filmiku, crashpady SW Motech, to ja dołożyłem i tak samo osłonę pod silnik SW Motech. To są rzeczy dołożone przeze mnie. No i słuchajcie, z mojego punktu widzenia ten motocykl mi się bardzo podoba, jego bryła. Tutaj spasowanie tego zbiornika, o malowaniu już powiedziałem, ale spasowanie tego zbiornika, kształty naprawdę super, bardzo mi się to podoba. To jest ten sportowo-turystyczny styl, w którym ja chciałem pozostać. Cieszę się, że zmieniłem motocykl Triumpha Tigera Sporta 660 właśnie na ten egzemplarz, raczej na ten model i na ten egzemplarz też, bo jestem zadowolony z tego powodu, że on fantastycznie uzupełnił mi to, czego mi brakowało w sporcie, a pozostał w tym samym charakterze i to mi się najbardziej podoba, że to, co chciałem, osiągnąłem, zostając w tym samym charakterze, bo taka sportowo-turystyczna sylwetka mi się podoba. Jeżeli chodzi o pieniądze, no ja uważam, zresztą opisuję to w komentarzach, że w tych pieniądzach, w których chodzi ten Tracer, to naprawdę daje bardzo dużo. Uważam, że daje dużo, dużo za najmniej, bo wszystko tam, te inne modele, które w miarę byśmy mogli porównywać, są droższe. No i słuchajcie, ja jak najbardziej polecam ten motocykl. Są oczywiście też wady, to trzeba to powiedzieć. Ja odczuwam, że przy większej prędkości, to ludzie też piszą, przy większej prędkości jest takie większe myszkowanie, czyli ten efekt tak jakby dół się, przód się unosił, czy coś takiego. Ludzie to opisują, ja to odczuwam tam przy 160, 170, aczkolwiek to są zabronione prędkości w Polsce, więc <laughs> nikt nie jeździ tyle, ale da się to odczuć. Oczywiście to nie jest coś, że pływacie po całej drodze, no ale jest to odczuwalne. To jest taka pierwsza rzecz. No twarda kanapa to jest druga rzecz, która już powiedziałem. No ale nie ukrywajmy, to wszystko idzie jakoś te inne rzeczy, które bym miał teraz wymieniać, te słabsze hamulce i tak dalej, to są takie mankamenty, które naprawdę nie wpływają na jakość użytkowania tego motocykla, a reszta rzeczy jak kanapa i czy tam, nie wiem, inne sprawy, tutaj ze skręcaniem, no ludzie narzekają jakoś, że on tak skręca, tak ciężko skręca, tak niestabilnie, że przydałby się amortyzator skrętu. Ja jeszcze tego nie odczułem, zresztą amortyzatora skrętu jakoś tutaj nie można dokupić. Gdzieś tam u Chińczyka chyba na AliExpress, ale nie wiem, czy ktoś przy takich rzeczach jak skręcanie chciałby się bawić w takie części od Chinoli. No ale trudno, no, każdy wybiera swoje, co chce. Ja nie będę w to inwestował. Dla mnie ten motocykl, tak jak stoi, jest Można powiedzieć, ja to powiem otwarcie, to jest tam moje spełnienie marzeń na razie i uważam, że póki co to on ze mną zostanie. Bardzo mi się podoba. Dobra, wracamy do stawu Węgielnik. Z tych oto okoliczności przyrody żegnam się z Wami. Fajne październikowe popołudnie. Trzymajcie się. Czołem. Cześć.